Hej wszystkim, z tej strony Kate, dziś mamy 19 marca, świat podbija Raya i Ostatni Smok, premierę ma Falcon and the Winter Soldier, a ja postanowiłam wreszcie nagrać swoją opinię na temat filmu Soul, który jeśli chcecie go obejrzeć w polskich kinach, to dziś macie na to ostatnią szansę, ponieważ jutro znowu zamykają u nas kina. I co prawda ja do filmu Co w duszy gra miałam dostęp już od grudnia na Disney+, jednak postanowiłam poczekać na polską wersję językową i kinowe doświadczenie. I czy było warto? Tak! Ale nie zachwycił mnie tak bardzo, jak się tego spodziewałam i chyba dlatego tak długo zwlekałam z nagrywaniem tej mojej opinii na temat tego filmu, ponieważ najzwyczajniej w świecie totalnie nie wiedziałam, co mam wam o nim powiedzieć. Naprawdę, jakoś tak... U mnie to zazwyczaj jest ten problem, że ja lubię albo na filmy narzekać, albo się nimi zachwycać. A w momencie, kiedy jestem tak pośrodku, to trochę mi brakuje języka w gębie i mam bardzo duży problem, żeby nagrać jakąś taką swoją opinię, recenzję. Nigdy nie wiem, jak to nazwać, serio. I nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę świetna animacja. Pixar po prostu zachwyca szczegółami i z roku na rok, mam wrażenie, podnosi poprzeczkę. Klimat jest nieziemski. <laughs> I zakochałam się w tym, jak zostały zaprojektowane przedświaty w tej animacji, jak wyglądają, jaka przygrywa tam muzyka. I no, sam klimat po prostu jest naprawdę świetny, ponieważ samo oglądanie tej animacji i doświadczanie jej pod kątem takim estetyczno-wizualnym jest samą w sobie przyjemnością i sprawia po prostu frajdę, naprawdę. I też słuchanie muzyki, ponieważ naprawdę muzyka w tej animacji to jest takie złoto, że no naprawdę czysta przyjemność i sama w sobie frajda. Naprawdę. Ale poza tym, że bardzo podoba mi się projekt przedświatów i sam taki pomysł na życie pozaziemskie, to historia w tym filmie też jest bardzo dobra. Dla dzieciaków nie brakuje tu świetnego humoru i slapsticku, który nie jest taki głupi i żenujący, jak czasem potrafi być w niektórych animacjach. A dla osoby dorosłej też znajdzie się tutaj dużo bardzo fajnych takich scen z czasem na refleksję. I mam wrażenie, że nawet dużo więcej jest tutaj takich momentów i fajnych scen dla dorosłych niż dla dzieci, ponieważ mamy takie chwile na refleksję, gdzie dosłownie nic się nie dzieje, tylko przygrywa nam spokojna muzyka, a my obserwujemy panoramy miasta albo układy planetarne. Serio? I to są takie chwile, gdzie mamy czas tylko dla siebie, żeby sobie przemyśleć niektóre sceny z filmu i lekcje z nich płynące. I dlatego mam wrażenie, że mniejsze dzieci okropnie by się nudziły na jakiejś połowie tego filmu, ponieważ sporo jest tu takich bardzo refleksyjnych, spokojnych momentów, gdzie dosłownie fabularnie nic się nie dzieje i żadna historia nie posuwa się do przodu, tylko po prostu doświadczamy tego wizualnego, wspaniałego, muzycznego doświadczenia. <laughs> No, więc powiem wam, że z każdą animacją od Disneya i od Pixara coraz bardziej odnoszę takie wrażenie, że to nie są za bardzo filmy dla dzieci i zdecydowanie dużo bardziej i dużo więcej frajdy będą mieli tutaj dorośli. <laughs> Chociaż, no niestety dalej znajdzie się sporo osób, które mówią, że animacje są dla dzieci, jesteś za stara na Disney. Ech. Przykładowo scena u fryzjera jest naprawdę genialnie napisana, albo to, co Dorothea Williams mówi naszemu głównemu bohaterowi pod sam koniec filmu. Mam tutaj na myśli tą historię o młodej i starej rybce. Kurde, to jest takie mądre i wywarło na mnie tak ogromne wrażenie, że serio myślę, że bardzo często, jak będę miała takie gorsze chwile w życiu, będę sobie właśnie przypominać to, co powiedziała wtedy Dorothea naszemu głównemu bohaterowi Joe, jakby co, pamiętam jego imię, bo kurde, naprawdę, to jest tak mądre, że nieważne ile macie lat, to chyba każdy jest w stanie wynieść z tego jakąś mądrą lekcję dla siebie. Wow. Więc jaki jest mój problem? Ponieważ film jest bardzo refleksyjny, skłaniający do przemyśleń nad sensem i celem życia i podobno wzruszający. I no właśnie, ponieważ ten film ma bardzo ciekawy morał i to jest dla mnie troszeczkę dziwne, ponieważ mam wrażenie, że nie wyniosłam z niego nic nowego dla siebie i kurde, trochę tego nie ogarniam, ponieważ podoba mi się fabuła tego filmu, podoba mi się to, co próbuje przekazać. Bardzo się cieszę, że Pixar podejmuje takie tematy, a jednak mimo to jakby nie przeżyłam podczas tego filmu takiego katarzis jak zazwyczaj. <laughs> Śmiejcie się, ale ja naprawdę zawsze bardzo przeżywam wszystkie animacje od Disneya i od Pixara i zawsze płaczę, nawet na tych najmniej wzruszających elementach. I właśnie to mnie chyba zszokowało najbardziej, ponieważ tutaj nie płakałam! No słuchajcie, nie płakałam. To jest bardzo dziwne, ponieważ nawet na krótkometrażówce, która jest puszczana w kinach przed Soul, co w sumie mnie zaskoczyło, <laughs> ponieważ no oczywiście jest Burrow, który jest dołączony do Soul, tylko z racji tego, że ja już to Burrow widziałam wcześniej na Disney+, to jakoś tak zapomniałam, że to ma być dołączane w kinach do Soul. Ale właśnie, Burrow było. <laughs> Ja już to widziałam drugi raz, ponieważ wcześniej widziałam na Disney+, a mimo to na tej krótkometrażówce, która nie jest nawet jakoś bardzo wzruszająca, się wzruszyłam, a na Soul nie. I jakby jak wszyscy ostrzegali, weź chusteczki na ten film, że jest bardzo wzruszający.
A ja, osoba, która zawsze się wzrusza i zawsze płacze, nie zapłakała. Nie ogarniam. Tak więc, będąc z wami szczera, ja naprawdę nie wiem, dlaczego ten film nie wywarł na mnie takiego ogromnego wrażenia, jaki mógłby, ponieważ każdy element tego filmu jest naprawdę świetny. To jest obiektywnie naprawdę genialna animacja, która zgarnia wiele nagród i w ogóle jej wątek kręci się wokół muzyki. Ja kocham takie nadnaturalne historie, jeszcze związane z muzyką, to są totalnie moje klimaty. Naprawdę, ja kocham takie rzeczy. Coś nadnaturalnego, jeszcze związanego z muzyką, no naprawdę. To brzmi jak animacja, w której ja się powinnam na start po prostu na zabój zakochać. A jednak mimo to czegoś mi w niej zabrakło. I ja naprawdę nie wiem czego. Nie wiem. Więc jak kiedyś odkryję, co to takiego, to dam wam znać, bo teraz ja się tak zastanawiam, rozmyślam i no nie mam zielonego pojęcia. Serio. Tak więc póki co Soul nie dołączy do moich ulubieńców od Disneya czy od Pixara, ale mimo to to jest naprawdę dobry film, który doceniam i polecam, ponieważ mam wrażenie, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie i w ogóle zakończenie jest świetne i mam wrażenie, że dość niestandardowe, ponieważ brakuje w nim takiej oczywistej, powiedzianej wprost puenty, która byłaby raczej czymś naturalnym w animacji dla dzieciaków, a jednak to zakończenie, nie spoilerując oczywiście, jest zrobione w taki sposób, że każdy może wyciągnąć z niego odrobinę inną lekcję, która jest dopasowana do jego grupy wiekowej i sytuacji życiowej i to jest naprawdę świetne, więc bardzo możliwe, że po prostu akurat w tym momencie swojego życia ja potrzebuję odrobinę innych historii i w momencie, kiedy wrócę do Soul za jakiś miesiąc, dwa czy za pół roku, to wzruszy mnie znacznie bardziej niż inne animacje Pixara. Jest to bardzo możliwe, więc no naprawdę serdecznie polecam, a ja po prostu poczekam na ten moment w swoim życiu, kiedy Soul będzie naprawdę dla mnie. I to tyle. A na razie bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i zachęcam do dawania łapek w górę, jeśli chcecie, żebym częściej nagrywała moje takie opinie na temat różnych filmów, seriali i tak dalej, ponieważ nie ukrywam, że w dalszym ciągu nie czuję się zbyt dobrze z nagrywaniem moich recenzji. No nie jest to forma, przy której czuję się jak ryba w wodzie, więc no... Dajcie znać, jeśli naprawdę lubicie <laughs> i sądzicie, że się do tego nadaje. Zachęcam też do zasubskrybowania tego kanału, jeśli chcecie więcej materiałów związanych z Disneyem, Pixarem i nie tylko, oraz do zajrzenia na moje inne media społecznościowe. Linki macie w opisie. Znajdziecie tam również Patronite, na którym możecie mnie wspierać. Oczywiście bardzo serdecznie dziękuję moim patronom, którzy teraz się tutaj gdzieś wyświetlą na ekranie. No, ja nie wiem, co ja bym bez nich zrobiła, bardzo nieraz ratują mi tyłek, <laughs> że tak to ujmę, więc no, Dziękuję Wam bardzo serdecznie, Wam za oglądanie, patronom za wspieranie i również za oglądanie, bo również oglądają, prawda? <laughs> No. I do następnego. Pa, pa!